Czy trzecia jest podzielona na, dwa eki- na dwie ekipy, czy nie?
Na trzy.
Na trzy. To dobrze.
A my na ile?
Na dwie. Na dwie. Dobrze, czyli proszę, proszę tutaj zrobić jakieś odległości między tymi.
Trzecie na trzy. Patryk.
Napisz Władcy Much.
No i
Napisz K M M.
Możemy się...
Nie, poczekaj.
N P O.
Kto pisze?
N P O.
Ja będę
Bezimienny. Ja będę
No.
No, nie znamy! Nie znamy! Nie pięć, sześć, siedem, osiem. Heroes osiem.
Ej. Może być, bo pisz, pisz.
Heroes osiem.
Pisz,
Pisz, bo ja nie wiem jak się
Smoki jeszcze większy.
Moment, ale jak
Dobra. Słuchajcie, e, waszym pierwszym zadaniem jest wyznaczyć sobie, e, dla, wyznaczyć, którą, tra, którą drogą pójdziecie. Wasza, wasz azymut to dziewięćdziesiąt sześć. Droga, to on wskaże wam drogę. Dalej podążajcie za strzałkami i, e, na, za, i generalnie, generalnie szukajcie punktów. Oni, wa, oni będą w widocznych miejscach bez żadnego kombinowania, idźcie za wielkimi strzałkami. E, I usiądźcie gdzieś z boku, jak tylko znajdziecie azymut, możecie iść.
Tam.
dziewięćdziesiąt sześć! Michał już szuka.
Czekaj, Przemek.
Wy zaraz, zaraz.
Tutaj nie trzeba się.
Eee, wasz patrol, jesteście cali?
Czekaj. Tam.
Tak.
No.
Dobra, to idziecie, szukacie drogi na azymucie dwieście osiemdziesiąt osiem.
dwieście osiemdziesiąt osiem.
E, idziecie za strzałkami, jeśli nie ma strzałek, to idziecie prosto drogą.
Tam idziemy.
Okej?
Czyli tam.
Tak, idziecie prosto główną drogą, jeśli nie znajdziecie strzałek, to dalej nie idziecie. Po prostu aż znajdziecie, aż znajdziecie...
Eee, nie, na, nie nałożą się już inne gry.
Raczej nie. Słuchajcie, jeśli nie zdążycie obejść wszystkich punktów, tak czy siak musicie być tutaj trzynasta piętnaście.
Okej.
Cześć, ośmiu wspaniałych. No dobra, z tym wspaniałym.
Pokój!
Jak proko. Jak proko.
No nie, część szła, jak jest rozwidlenie przy bramie, to część szła. Nie, więc chodzi o to, żeby dwie osoby zrobiły to same, znaczy dwie grupy zrobiły to same zadanie. Chodzi o to, że macie posługując się tą mapą
No to też nam lepszy, lepszy wynik.
Eee, tu stąd jest złe mięso i zimne zdroje przez żółtą trasą. Obliczacie, obliczacie odległość wzdłuż drogi.
Wzdłuż drogi.
Stąd dotąd.
E, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi.
I to tak w tym.
Wbijamy na relingi. Dobra, moment, może tak.
Tak w świcie żywych typów.
O Jezusie, no zależy. Moment, to może, że tak powiem, zrobić.
Do zimnego zdroju, tak?
Tak, wzdłuż.
pięć,
pięć, cztery, pięć.
Weź, bo jak cię uderzę,
Do siedemdziesięciu
Co ty chcesz? Dobrze, to jest tak. No to jest jeden, to jest siedemset pięćdziesiąt metrów, czyli po prostu to jest pięć przecinek siedem, pięć, siedemdziesiąt pięć razy pięćdziesiąt trzy.
Nie, czekaj, ale siedem, nie, siedemset pięćdziesiąt.
Razy pięć.
siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć tysięcy, tak?
Tak.
Zobaczcie, odwróćcie sobie mapę i sprawdźcie jeszcze, czy wam dobrze.
Dobrze. Eee, już, już, już.
Skreślamy dwa zera.
Patrzymy na skalkę.
Tu, tu masz.
O, dziękuję.
Tak.
siedemdziesiąt pięć tysięcy, czyli jeden centymetr siedemset pięćdziesiąt metrów, czyli jeżeli... Chodźcie, chodźcie tutaj wszyscy, chodźcie.
Chodźcie.
Czekajcie, bo coś, coś mi nie pasuje.
O, będzie od północy. Nie, jest od... Ty no... Jest
od zachodniego wschodu.
Popsułaś!
Jest od północy, dobra.
Nikt nie ma, mam nadzieję, żadnego magnesu.
Nie, dobra.
Ja mam.
Przekręciło się. Nie, jest od południa, jest! Ale z nas kozaki, dobra.
No.
Siadamy.
Kucamy.
Na mrowisku.
To mrowisko. To,
To, to mrowisko!
Tak, Rafał, głębiej, głębiej.
O!
O.
Jezu, to ciepło.
Czekaj, jak tak będzie.
Co za buraki idą? Trzyciaki?
Ej, bo marnujesz nam czas. Właśnie. Milion razy.
Strasznie parę karteczek.
Po co ci?
Będzie rysuję.
Co? Dostaniemy jeszcze więcej.
No nie wiem, to może...
Jaka jest najwyższa literka?
A.
Ja już chyba mam.
Czemu mnie rzucasz?
Już chyba mam.
Co masz?
W sumie, słuchajcie, jeżeli to jest dwadzieścia i pół, to to bardzo dobrze. Dajemy pół trasy, czyli te dziesięć parokroków i zostaje nam trzydzieści dodatkowych, dajemy po prostu tak, żeby to po piętnaście miało. I czyli czekaj, jeżeli ten trójkąt... Dobra, to ma być trójkąt równoboczny, który ma mieć po piętnaście.
Robimy jak najmniejsze osoby.
Co?
Po prostu jak najmniejsze osoby, żeby te parokroki były jak najmniejsze.
Patryk?
Będzie wam wygodniej.
W sumie.
Ona jest mniejsza! Mhm.
Eee, To dobra.
Jasne!
Tak, tak, chłopcze.
No i było dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery.
A jak nie, to będziemy robić płotka, bo jemu ładnie równo wyszło w miarę.
Na razie nie widzę trójkąta.
Proszę, jest, już masz. Równoramienny i on musi... Ej, nie, proste. Musi mieć tak.
Mogę?
Znamy wszystkie ramiona, bo jedno ramię musi być dziesięć, a te muszą być po piętnaście.
dziesięć? Dobra.
I posłuchaj, teraz tak, druga część tej trasy też musi mieć dziesięć, prawda?
napisać, wiesz. Ale w którą stronę?
No dalej, prosto musi mieć dziesięć i po piętnaście na ramionach.
Do chusteczki, co?
Dawajcie, familiadę robimy, wszyscy wyrywają. A, tak, dobra. Chodź tu. Tak. Tak. Ach.
Lepiej się z tym czujesz?
Dobra.
E, no
Jesteśmy na grze terenowej.
Którą układał Kuba Borowy z Kostrzyna?
Co widać?
I teraz nie wiemy, gdzie mamy...
No dobrze, możemy już przejść do dalszej
Już mogę? Dziękuję. Mam dla was pięć prostych pytań.
Szybciutko.
Wymyślanych przez organizatorów.
Okej.
Ja, ja się pod tym nie podpisuję.
Poziomnica.
Ja mogę od razu, dobra.
No to...
Pozioma linia na mapie wskazują, łącząca punkty o tej samej wysokości chyba.
Tak.
Nie bez.
Bardzo trudne drugie pytanie, co to jest azymut?
Azymut. Jest dobra, nie. Azymut jest to kąt między północą a punkt, obranym punktem.
No i spoko.
Celem.
Jakieś trzy przy... Spokojnie. Jakieś... Eee, wskazywania północy w przyrodzie.
Piotrek, dawaj, Miałeś.
Ja mogę.
No to...
Od z mrowiskiem.
Z mrowiskiem. Co z mrowiskiem?
No jeżeli jest tak bardziej przychylone.
Dobra, pomogę mu, od strony południowej ma większą powierzchnię.
Ścięte. No, za pomocą kompasu jeszcze.
No. W przyrodzie.
W przyrodzie.
To w nocy jest gwiazda polarna.
No to w drzew nad drzewach.
Co?
Jak wyznaczamy azymut?
Azymut? A mogę ten? Poczekaj, gdzie... Kto ma busolę?
Dzięki busoli. No.
No, dzięki busoli. Bierzemy szczerbinkę i muchę na, na tak, żeby się na celu, żeby się z...
To starczy, czy... Target.
I patrzymy tam.
I patrzymy, ile się odchyla od północy.
Jak się zaznacza na mapie kościół?
Kościół? Kościół.
Nie, to jest...
Kółeczko takie i na górze
Zależy.
Zale...
No, spoko.
Zależy jak jest legenda ustawiona, no przecież jeżeli sobie wezmę słonika z trąbką w legendzie napiszę słonik z trąbką, to kościół.
Fajnie, chciałbym jeszcze wiedzieć, którym punktem jestem.
Trzecim?
Może trzeci.
Chyba tak.
A może szóstym?
Ojoj.
Ja nie mogę sama. Dobra.
Widzicie, jest fajnie.
A jeszcze napisz, że za jagody. Czekaj, do, dopisz tam, że za jagody.
Nie.
Jeszcze mamy za jagody. Eee.
Jesteśmy właśnie na grze terenowej, którą najprawdopodobniej układał Kuba Borowy i teraz siedzimy i nie wiemy, gdzie pójść.
Jesteśmy...
Piotrek z Patrykiem poszli sprawdzić, czy na szosie nie ma żadnych strzałek i chyba zaraz nas zawołali.
No i strasznie, strasznie daleko jesteśmy od obozu i naprawdę nie wiemy, gdzie pójść.
W ogóle nie ma strzałek, nie ma niczego, mamy dopiero dwa punkty
No.
Jesteśmy
zrobione.
I
zmęczeni i nie mamy picia.
Jedyny, jedyną nadzieją jest zbieranie jagód i zbieranie grzybów.
Tak, jesteśmy strasznie daleko od obozu, normalnie się zgubiliśmy.
Teraz ja mówię.
To mów.
Zagalopowaliście się.
O.